Czy płacisz tylko za markę, kupując perfumy? Czy jest jakakolwiek różnica pomiędzy perfumami niszowymi a komercyjnymi? Czy warto inwestować w niszowe zapachy? Otóż, kochani, przede wszystkim jest mnóstwo różnic pomiędzy perfumami niszowymi a pomiędzy mainstreamowymi. Po pierwsze, unikalność. Perfumy niszowe tworzone są w mniejszych ilościach, często przez artystów perfumiarzy, a nie masowe laboratoria. Każda kompozycja jest niepowtarzalna i często bardziej oryginalna aniżeli te kupione w mainstreamie. Po drugie, składniki. W niszy często znajdziesz najwyższej jakości naturalne esencje, podczas gdy mainstreamowe perfumy bardzo często bazują tylko i wyłącznie na syntetykach. To nie jest złe, ale zazwyczaj syntetyki w niszy, a syntetyki w mainstreamie to zupełnie inna bajka. Po trzecie, trwałość. Trwałość i projekcja. Kochani, niszowe perfumy są zazwyczaj mocniejsze, są dłużej projektujące, dłużej utrzymują się na Waszej skórze, ponieważ zawierają więcej olejków zapachowych i oczywiście lepszej jakości. Czy Ty wybierasz niszę, czy mainstream? Napisz mi w komentarzu, jestem bardzo ciekawa, jaki zapach niszowy był Twoim pierwszym.